Yo, siemanko, witam się z wami w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia. I cóż, w tym tygodniu no, mamy trochę ciekawych informacji. Wbrew pozorom fajne jest to, co się podziało po roku dwutysięcznym, dwa tysiące pierwszym, że już nie mamy technologii skoncentrowanej w kilku konkretnych datach w roku i tam się coś dzieje, ale dzieje się mniej więcej przez cały rok. No ale opowiedzmy sobie najpierw, zaczynając od luźniejszych tematów. Koniec hegemonii Tajwanu. Chiny przejmą pałeczkę, chociaż dla Chin to zawsze będzie hegemonia Chin, tylko że albo wyspiarskich, albo mm, kontynentalnych, a mianowicie chodzi o to, że w najbliższym czasie Chiny powinny mieć udział w trzydziestoprocentowej światowej produkcji półprzewodników, gdzie Tajwan będzie miał tylko dwadzieścia trzy procent, pomimo tego, iż cały czas wzrasta, ale Chiny inwestują w to niesamowite pieniądze, żeby uzależnić świat od siebie w tej kwestii, bo widzą, jak, jaką daje to potencjalnie władzę. Tajwan jej tak nie wykorzystuje, on tylko kapitalizuje, ale Chiny prawdopodobnie, mając taką przewagę i taką hegemonię, zaczęłyby ją wykorzystywać no nie tylko do kapitalizacji. A największym konsumentem elektroniki półprzewodników są Stany Zjednoczone, bo konsumują aż ponad pięćdziesiąt do pięćdziesięciu jeden procent tej produkcji. Z kolei produkują tylko pięć procent, co ma się zmienić przez ten nacisk na produkcję na terenie Stanów Zjednoczonych. No ale na razie nie idzie to tak szybko jak w Chinach. Sam Samsung, który miał stawiać fabrykę na terenie Stanów Zjednoczonych w Teksasie, podobnie jak T S M C, podobnie jak robi to Intel, e, przesuwa tą, e, tą, tą budowę tej fabryki, ponieważ no, nie ma klientów, więc postawiłby gigantyczną, drogą fabrykę, która by nie do końca działała, pracowała i na siebie zarabiała. Podobny problem ma Intel. Wszyscy jakoś na razie chcą produkować u T S M C i T S M C póki będzie miała te moce przerobowe, będzie to robić, no a część mogą też przejmować Chińczycy do takiej mniej zaawansowanej elektroniki, więc Samsung i Intel mają w tej materii niemały problem. Problem mają też twórcy sztucznej inteligencji, bo oni by chcieli w końcu na niej zarabiać, wiecie, wkładają tam naprawdę grube miliardy do kieszeni Jensena, a z naszych kieszeni chcieliby wyciągnąć te miliardy, które wkładają do kieszeni Jensena. Tak, takie kółko yy, przepływu pieniędzy. Pieniądze do Jensena i z naszej kieszeni z powrotem do nich, ale nikt im za tę sztuczną inteligencję nie chce płacić. Ludzie wykorzystują możliwości darmowego A I, a nie płacą za wersje płatne. Natomiast no, to jest niestety taka mm, troszeczkę wędka na użytkowników, bo najpierw uzależnimy społeczeństwo, firmy i całą masę ekosystemu od naszej sztucznej inteligencji, a potem po prostu nie damy wyboru. Albo będziesz płacił i będziesz miał dostęp, nie będzie darmowych wersji, albo po prostu nie będziesz płacił i nie będziesz miał dostępu. I wtedy prawdopodobnie zaczną powstawać mniejsze L L M-y, znaczy one już powstają, ale zyskają na popularności, które po prostu będą darmowe, a te duże będą płatne. To jest coś, co zawsze w ten sposób działało i nie sądzę, żeby się zmieniło. No a z kolei Microsoft, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, chciał stworzyć swoje własne chipy i nadal chce, ale przesuwa je w czasie. No bo wiecie, wszyscy też chcą się uniezależnić od Jensena i nie wkładać mu do kieszeni tych pieniędzy, tylko mieć swoje własne chipy i na tym zarabiać, a przynajmniej ograniczać koszty utrzymania, produkcji i szkolenia takiej sztucznej inteligencji. Natomiast na razie Microsoft to przesuwa w czasie. Niestety takie autorskie chipy prawdopodobnie zyskają na popularności dopiero za kilka lat, w momencie, w którym ten rynek się nasyci i z takiego turborozwoju przejdzie w utrzymanie tej sztucznej inteligencji, no i wtedy te koszta będą istotne, no i wtedy te takie autorskie układy Microsoftu, Google'a, Tesli i tak dalej, Facebooka pewnie zaczną być bardziej popularne. No my tego nie doświadczymy, bo my jesteśmy użytkownikami końcowymi, którzy nie mają do czynienia z tym hardwarem, ale w przetwarzaniu już tutaj może być różnica. Będąc jeszcze przy Microsoftie, zarządził on grupowe zwolnienia. Z pracą pożegnało się aż dziewięć tysięcy ludzi. I teraz Microsoft kmini, jak te dziewięć tysięcy ludzi, chociaż częściowo zastąpić właśnie wspomnianą wcześniej sztuczną inteligencją. Czy to kogoś dziwi? Nie sądzę. Sztuczna inteligencja będzie przejmować wiele miejsc pracy, wiele zawodów, wiele kompetencji, a przynajmniej na pewno w okresie jej potężnego rozkwitu. Później może to przejmowanie będzie mniej odczuwalne, jak ludzie wykształcą takie zawody, które będą oparte o sztuczną inteligencję i wtedy może powstać masę innych zawodów, ale takich A I, A I-ocentrycznych, bym powiedział, skupionych wokół rozwoju i obsługi sztucznej inteligencji. Na razie niestety ludzie będą bardzo często na jej rzecz tracić tą pracę. No a pracę stracili ci ludzie w Microsoftie, co wymiernie niestety odbiło się głównie na dziale Xbox, bo to on te cięcia zaliczył największe. No i tutaj kilka studiów i kilka gier przeszło w stan spoczynku, wiecznego spoczynku i Microsoft pokasował wiele swoich gamingowych projektów. Ciekawe rzeczy się wydarzyły. Z tych rzeczy, które zostały skasowane, ja przyznam szczerze, na nic nie czekałem. Najbardziej chyba bolałby mnie Skyrim, znaczy nie Skyrim, tylko The Elder Scrolls sześć, ale to jest moloch takiego kalibru, którego się po prostu, mam nadzieję, że nie kasuje. No i teraz przechodzimy, znaczy wracamy do tematu U S A i handlu z Chinami. I tutaj U S A luzuje swoje obostrzenia, bo w tym momencie Zniósł obostrzenia na oprogramowanie do projektowania chipów i widać, że tutaj bardzo mocne zluzowanie zaczynają nadchodzić na linii Stany Zjednoczone-Chiny, bo takie oprogramowanie to jest rzecz poważna. Poza tym, że Chiny mają teraz, czy też jak wcześniej powiedziałem, przejmują większość produkcji półprzewodników na świecie, to jeszcze będą je mogli u siebie autorsko projektować, więc to uzależnienie będzie większe. Tak, tak jak tylko by produkowały, a na przykład były produ- projektowane w Stanach Zjednoczonych, no to wtedy Chiny byłyby uzależnione od know-how pochodzącego ze Stanów Zjednoczonych, a tak uniezależnią się od tego w zupełności. Natomiast zależni będą cały czas od iPhone'ów, no podobnie jak Apple jest zależny od Chin w kwestii produkcji, składania i tak dalej. Tak, no Chińczycy bardzo iPhony same w sobie lubią i po dwóch latach spadków popularności iPhone'a teraz zaczyna on znowu zyskiwać i zyskał osiem procent rok do roku w Chinach. W Chinach, które bardzo długo były takim matecznikiem i jednym z największych rynków dla samego Apple'a. No i takie pewnie MacBooki z procesorami od Apple'a, które gdzieś tam mamy przecieki, że nie od Apple'a, tylko od iPhone'a mają się pojawić, też w Chinach będą popularne prawdopodobnie, no bo będą to urządzenia budżetowe. Dla mnie taką największą nadzieją, bo widać tutaj, że Apple boi się konkurencji w kwestii takich rozwiązań budżetowych. Tutaj taniego iPhone'a jakiś czas temu starają się wypuścić, starają się zapewnić jakieś tam w ramach swojego portfolio budżetowe urządzenia, no i taki MacBook też nadchodzi, co troszeczkę jest dla mnie zaskoczeniem o tyle, o ile no Airy same w sobie nie są jakoś bardzo drogimi laptopami, zwłaszcza w stosunku do wydajności, którą oferują, a tutaj taki na iPhone'owym procesorze MacBook może być naprawdę cenowo bardzo korzystny, wiecie, koło trzech tysięcy już na starcie, a po spadkach cen nawet dwóch tysięcy. Pytanie, jak to będzie działać, wydaje mi się, że całkiem nieźle. Natomiast najfajniejszą rzeczą, jaką może spotkać taki mariaż, jest to, że telefony Apple dostaną, Apple, iPhony dostaną podobny zestaw aplikacji jak dostępny na MacBooka i w drugą stronę, co jeszcze bardziej zunifikuje ten cały ekosystem. Także bez e, względu na to, jakim urządzeniem będziemy dysponować, będziemy mieli do dyspozycji takie same portfolio aplikacji, a to jest coś naprawdę fajnego, na co ja osobiście dość mocno czekam. Natomiast czekam też na to, co pokaże A M D nowymi Zenami szóstymi, bo są potężne zapowiedzi, a mianowicie takie, że Zeny szóste mają mieć zegary nawet siedem gigaherców. Dość nikły wzrost, jeżeli chodzi o I P C, bo ma być to tylko około osiem procent, natomiast praktycznie dwukrotny wzrost pamięci cache w procesorach tych gamingowych do dwustu czterdziestu megabajtów, więc sporo. Teraz największe mają sto czterdzieści cztery, więc o sto mega więcej.
Do tego zegary na siedem gigaherców, to jest o jeden, ponad jeden gigaherc wzrost na rdzeniu, więc potężne gamingowe bestie. Na dodatek taki Ryzen siedem nie będzie już miał ośmiu, a dwanaście rdzeni. Najmniejszy prawdopodobnie, znaczy nie najmniejszy, ale blok właśnie C C D ma mieć teraz dwanaście rdzeni, a nie jak osiem do tej pory. No wiadomo, będą niższe Ryzeny z serii, w które będą miały nie wszystkie rdzenie na, w całym bloku aktywne i pewnie będą to Ryzeny piątki i trójki. Natomiast siódemka zyska dwanaście rdzeni. Będzie to na pewno potężny rywal dla zapowiadanych w tamtym tygodniu przeze mnie Nova Lake'ów, które też szykują całkiem niezłą ofensywę ze strony Intela. Czeka nas naprawdę srogie starcie w tej materii i zobaczymy, dla kogo one skończy się wygraną. Na razie A M D z poziomu takiego dominatora wchodzi do tej gry i patrząc na to, co szykują, może wyjść obronną ręką przed underdogowym Intelowym Nova Lake'iem. A M D też świetnie radzi sobie, jeżeli chodzi o karty graficzne. Chyba nikomu nie trzeba przedstawiać dziewięć tysięcy siedemset i dziewięć tysięcy siedemset X T, karty, które zrobiły absolutną furorę jak na A M D, tak dużą, że nawet A M D się takiej nie spodziewało, a w tym momencie po aktualizacji wydajnościowo dogoniły też pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, takie dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T, co tworzy z nich naprawdę ciekawą propozycję, bo da się je już kupić poniżej trzech tysięcy złotych, te ceny teraz spadły, no i e, z większą wydajnością są cały czas świetną propozycją. Ta, jeżeli chodzi o tą dynamikę bycia lepszą propozycją od Nvidia, niewiele się zmieniło, bo no Nvidia też potaniały. pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti jak przy wyjściu dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T kosztował ponad cztery tysiące złotych, teraz spokojnie da się tę kartę kupić za trzy i pół tysiąca, więc ten spadek ceny na dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T nie jest aż tak spektakularnym zyskaniem dystansu opłacalności względem Nvidia, ale po, w połączeniu ze wzrostem mocy naprawdę ciekawie się prezentuje. No, ale Nvidia szykuje zmiany w D L S S-ie, D L S S-ie, który ma jej dać przewagę, jeżeli chodzi o te tańsze karty graficzne z mniejszą ilością pamięci V RAM, czyli konkretnie z ośmioma gigo-, gigami, no, ponieważ obecny model, właściwie dla mnie on już nie jest obecny, bo ja już jestem troszeczkę myślami z tym, że od jakiegoś czasu jest z nami model transformatora, natomiast ten transformator, em, znaczy model D L S S oparty o transformator, e, jest, em, był w fazie beta i teraz w transformer, przepraszam, nie transformator, <laughs> transformator. Tak czy inaczej wychodzi z fazy beta, więc będzie szeroko propagowany w grach i w, e, całym D L S S-ie, nie tylko w czwórce, ale w trójce też, czyli R T X serii cztery tysiące i trzy tysiące też dostaną ten nowy model, który no, działa lepiej od e, z przeplotu neuronowego.
zużywa mniej V RAM-u i daje lepsze, e, takie, mm, efekty graficzne, w sensie ładniejszy jest ten obraz, więc pod tym względem tutaj z kolei Nvidia zyskuje po raz kolejny przewagę nad A M D i ich F S R-em. E, no ale mm, jak ktoś, y, chciał pozytywnych więcej informacji o Nvidii, to na razie koniec, negatywne, a mianowicie G T X-y, legendarna seria G T X-ów, naprawdę udana, nie wiem jak wy wspominacie, ale ja serię dziewięćset, tysiąc, a nawet siedemset, a nawet sześćset wspominam bardzo dobrze. No to jak sześćset i siedemset już od dawna nie mają wsparcia, tak teraz dziewięćset i tysiąc. Ich wsparcie się będzie kończyć wraz ze sterownikiem pięćset osiemdziesiąt. Niestety, e, pójdą one, odejdą do lamusa, poza G T X-ami szesnaście. No one jeszcze jakiś czas pożyją, co jest ciekawe, no bo podobna architektura, znaczy nie, no architektura tam jest inna, bo to jest architektura chyba współdzielona z serią dwa tysiące, ale bez rdzeni Tensor, więc, y, architektura jest inna, stąd one dłużej pożyją, pomimo tego, iż nazwa wskazywałaby na to, że należą do rodziny tysiąc. E, no, a teraz przechodzimy do najnowszych kart, czyli serii pięć tysięcy, czy już w niej byliśmy, ale, ale na dobre, a mianowicie superki pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti Super, o której wcześniej nie mówiliśmy, ma dostać dwadzieścia cztery gigabajty V RAM-u, bo mówiliśmy o tym, że pięćdziesiąt osiemdziesiąt ma dostać, że pięćdziesiąt siedemdziesiąt ma dostać osiemnaście, no a, e, pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti na razie nie było o niej mowy, a w tym momencie ma się pojawić wersja dwudziestoczterogigowa, e, zwie-, ze zwiększonym T D P. Czy jakoś mocno wpłynie to na wydajność w grach? Raczej nie, ale dla osób poszukujących większej ilości V RAM-u, zwłaszcza do zastosowań pod jakąś sztuczną inteligencję, no to może być bardzo ciekawa propozycja, bo nie będziecie musieli płacić tyle co za pięćdziesiąt osiemdziesiąt Super, a już dostaniecie taką samą ilość pamięci V RAM. Z kolei pięćdziesiąt osiemdziesiąt Super, no dostanie większe limity mocy. Tutaj też bym się nie spodziewał spektakularnych wzrostów wydajności, to będzie kilka procent. No i tak jak w przypadku pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, wzrost, e, ilości pamięci V RAM do dwudziestu czterech giga. No to też będzie ciekawa propozycja. E, w końcu prawdopodobnie ta karta być może wyprzedzi, e, poprzednika flagowego, jakim jest czterdzieści dziewięćdziesiąt po tych zmianach, ale czy faktycznie tak będzie, o tym się jeszcze przekonamy prawdopodobnie początkiem przyszłego roku, bo ja stawiam, że te karty zostaną zaprezentowane na targach C E S, podobnie jak miało to miejsce z podstawowymi modelami serii pięć tysięcy, a chyba nie można mówić o bardziej podstawowym modelu pięć tysięcy jak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Karta ta ma najlepsze co ma to nazwę, bo jest zabawna, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale już ponoć z wydajnością tak, e, zabawnie nie jest. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że Nvidia, e, no, Jak zwykle w przypadku tych słabych kart nie dostarczyła sampli przedpremierowo, w ogóle raczej nie było jakichś większych testów, było kilka tylko przecieków na temat wydajności, no i oczywiście ceny. Cena, która ma wynosić tysiąc sto dwadzieścia złotych, więc dość niska, moim zdaniem i tak jeszcze spadnie po premierze, bo to nie będzie jakaś super szałowa karta, na dodatek korzystająca z G D D R sześć, więc no wiele będzie takich aspektów, pod którym, pod, pod którymi e, a, tutaj słowo, pod, pod jakimi względami ta karta będzie gdzieś tam kuleć. Natomiast no, cena jakby spadła poniżej tysiąca złotych, to może być hit sprzedażowy. Czy wydajnościowy, czy jakkolwiek w naszym takim pecetowym środowisku szanowany? Raczej nie, ale stawiam, że jeżeli chodzi o miejsce na szczycie listy najczęściej używanych kart graficznych na Steam, to zawędruje tam, wydaje mi się, że całkiem szybko. Bo ta wydajność wbrew pozorom tego, co mieliśmy na takich wczesnych przeciekach, że będzie kiepska, nie wygląda tak tragicznie. Oczywiście mamy tylko jakieś przecieki z testów, nie znamy szczegółów tych testów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta karta ma być niewiele, tylko trzy do czterech procent słabsza od czterdzieści sześćdziesiąt, będąc od niej tańszą, oferując D L S S-a z multiframe generatorem, więc może być nawet ciekawszym wyborem od czterdzieści sześćdziesiąt, ale ja bym takim optymistą w tej materii nie był. Wydaje mi się, że nie będzie tak szałowa, no chyba że jej cena faktycznie poleci troszeczkę w dół i w okolicy tysiąca złotych to faktycznie może być najlepszym wyborem. Jeżeli będzie droższa, no to tutaj szykuje się kilka lepszych wyborów, jak R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt, jak choćby B pięćset osiemdziesiąt od Intela. No i Nvidia, przez to, że jej tak dobrze idzie z serii pięć tysięcy, nie no żartuję, nie chodzi o pięć tysięcy, a o sztuczną inteligencję, bije rekordy, jest najwięcej wartą firmą na świecie, rośnie bardzo mocno. W tym artykule jest cena za akcję na poziomie stu pięćdziesięciu dziewięciu dolarów, natomiast jak ja to nagrywam, to już jest sto sześćdziesiąt trzy dolary i pnie się bardzo, bardzo mocno w górę. Więc no, Jensen liczy zyski, a właściwie majątek rośnie mu w oczach, naprawdę, szybko jak rzeżucha, niesamowite to jest. Switch dwa też słupki sprzedaży rosną tutaj jak rzeżucha, Nintendo też liczy zyski, natomiast pojawiły się pogłoski, iż Switch dwa ma problemy z przegrzewaniem się. Dla mnie nie jest to nowe, każdy nowy jakiś tam sprzęt jak wychodzi, zazwyczaj mamy doniesienia, że masz z czymś problem, czy to jak wychodzi nowa generacja konsol, jakiś nowa generacja iPhone'ów, jakichś laptopów i tak dalej, R T X-ów pięć tysięcy, o których dzisiaj tyle mówiliśmy, zawsze na starcie są jakieś problemy. Często dlatego też warto troszeczkę może odczekać po premierze, kupić już sprzęt bardziej dojrzały produkcyjnie, bo pomimo tego, iż producent oficjalnie nie wprowadza żadnych zmian Nintendo nie powie za pół roku, wiecie co, teraz Switch dwa ma lepsze chłodzenie. Nie, ale oni to poprawią na produkcji, nie wiem, zmienią pastę termoprzewodzącą, dodają wentylatory o większym ciśnieniu statycznym, tak żeby jakieś tam przepływy powietrza były większe. Coś zmienią, co sprawi, że ten produkt będzie lepszy i będzie lepiej działał. No a lepiej też dla twórców i przede wszystkim taniej będzie się w przyszłości tworzyć gry. Już G T A siedem, które absolutnie zdeklasuje, rozbije banki i zarobi na pewno kilka miliardów em, dolarów, e, będzie tańsza w produkcji niż G T A sześć. Dzięki czemu? No oczywiście dzięki sztucznej inteligencji, która ma pomagać w produkcji tegoż G T A. Na razie w takich bardzo podstawowych rzeczach, jak tam gdzieś pregenerowanie scenek, cutscenek, tam oczywiście człowiek nad tym czuwa i gdzieś tam w ostatecznym rozrachunku to poprawia. Natomiast mimo wszystko ma to bardzo mocno ciąć koszta produkcji, więc nie dość, że zarobi więcej, to jeszcze będzie tańsza w produkcji. No, Rockstar absolutnie rozbił bank. A my skończyliśmy tą wiadomością nasze podsumowanie tygodnia, więc widzimy się za tydzień. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia za tydzień. Cześć!